Palę skuna w palę santo yerba. Palisz szuwar, ja nie tykam ścierwa. W głowie sumiał jakiś głos, co pękał, ale drugi umiał go zagłuszyć. Pętla na szyi, nie bungee, lek mam na brak wyobraźni. Przerwa się pali ten blancik, demon opętał mnie zaś dziś to tylko przynęta, bo chyba się chciałem zatracić. Kurwa mać mi. Niepotrzebne twe uznanie, daj respekt, bo chociaż go nie chcę, to wezmę. Jak życie jest testem, to mów na mnie tester. Pesel, znalazłem z nim swoją drogę i lecę w ten bezkres. Nie wiem, w co włożyć mam ręce, ale je wkładam w co mogę. Jak nie wyjdzie jebał, to pies, pies. Moja muzyka nie dance, moja muzyka nie pop, moja muzyka nie rap, moja muzyka to rob, moja muzyka to rob, moja muzyka to rob, moja muzyka to rob, moja muzyka to rob. Ej, mija mi kolejny rok, kolejny krok na tej drodze donikąd. Bo ile bym nie miał, chcę więcej, a nic tu nie wezmę za friko. Idę z ekipą po swoje, dla mnie są elitą, a gnoje wyrastają znikąd, to tyle. A nie jeden mówił, że chwilą, a przez to żył chwilę. Jak robić mam hajs, chcę robić ze stylem, choć ogień gdzieś zgasł, coś wciąż daje siłę. Nie szukaj wad w nas, nie pytaj o imię, bo to już nie rap. Odpalaj maszynę i ruszam świat. Jestem ponad sukinsynie, pozdrawiam skład, a flow płynie. Życie to balans na linie, życie to balans na linie, czy nie? Kiedyś zdobędę ten świat, może jutro, może za rok. Nowy bałagan, nie ład, dla przyjaciół jestem rob, a moi wrogowie to każdy to pieprzony knot. Nie warci by splunąć w pyskim, wolę zrobić następny krok. Cześć, fajną masz dupę i cycki, wszyscy mogą cię mieć, a ty myślisz, że możesz mieć wszystkich. Punkt widzenia to ciekawa rzecz. Ja chcę tą jedyną jak jest, co w ogóle znaczy kogoś mieć. Chcę, żebyś czuła się jak skarb. Sam kiedyś się czułem jak śmieć. Palę skuna, ale mordo przerwa. Walisz w nos, ja nie tykam ścierwa. Siema, mam dziś Kali Amsterdam. W głowie słyszę jakiś głos, co pęka. Złamana szczęka, rzepka zatoki, żebra, nos, wybite palce na rękach. Czuję niedosyt, jest mi nie dość. Urodzony w czepku nie przegra. Palę skuna, palę sam to yerba. Palisz szuwar, ja nie tykam ścierwa. W głowie słyszę jakiś głos, co pękał, ale drugi umiał go zagłuszyć. Pętla na szyi, nie bungee, lek mam na brak wyobraźni. Przerwa się pali ten blancik, demon opętał mnie zaś dziś to tylko przynęta, bo chyba się chciałem zatracić. Kurwa mać mi, niepotrzebne twe uznanie, daj respekt, bo chociaż go nie chcę, to wezmę. Jak życie jest testem, to mów na mnie tester, bez sens. Znalazłem tu swoją drogę i lecę w ten bezkres. Nie wiem, w co włożyć mam ręce, ale je wkładam w co mogę. Jak nie wyjdzie jebał, to pies, pies.